Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Wróżka Ada i zapraszam wszystkie osoby urodzone w znaku Panny. Dzisiaj zrobię dla Was czytanie na nadchodzący miesiąc, nadchodzący już, czyli na listopad 2021. Na wstępie chciałam bardzo gorąco podziękować za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki. Jest to dla mnie naprawdę bardzo, bardzo motywujące. Dlatego wszystkie komentarze od Państwa są dla mnie niezwykle cenne. I zobaczmy, co to tutaj dla panien może przyjść w listopadzie. Proszę o informację dla osób urodzonych w znaku Panny na listopad 2021. Co może przyjść, co może być ciekawe, co może być inspirujące, na co trzeba uważać. Wszystko, co może tarot powiedzieć dla osób urodzonych w znaku Panny na listopad 2021. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Spójrzmy, jaka ogólna energia, główna energia tutaj się pojawi. Koło fortuny. No niesamowicie macie tutaj, drogie panny, <laughs> tą energię taką tego miesiąca. Będzie się tutaj dużo działo u Was. Zobaczymy, co będzie odchodziło do przeszłości, co nie będzie już tak znaczące. Pustelnik, świat i dziesiątka mieczy. To, co będzie nabierało znaczenia, co będzie bardziej tutaj Was absorbowało. Siódemka mieczy, as buław, oj, i sprawiedliwość. I co tutaj jeszcze musicie wiedzieć, drogie panny? Cesarzowa, kochankowie, nie, przepraszam, dwójka kielichów. Spojrzałam <laughs> tylko na dwie osoby i od razu uznałam, że to są kochankowie, chociaż właściwie dwójka kielichów to też są kochankowie. Tacy, no, cesarz. Cesarz i cesarzowa. I rycerz buław. Naprawdę super tutaj macie energię, powiem Wam.
I to takie energie bardzo mocne, takie mocne w rozumieniu, że będzie się stabilnie dobrze działo. I to się zacznie już w listopadzie. Tylko przypomnę, że dla osób, które może nie wiedzą, które pierwszy raz tutaj są, że w tarocie są, tarot składa się z 78 kart, z czego 22 karty to są tak zwane arkana wielkie, które mówią o tendencjach, o kierunkach życia, tego, co się może dziać. Nie mówią o konkretnych wydarzeniach. Czyli jeżeli są karty z arkanów wielkich, a ja zawsze mówię, które to są, to świadczy o tym, że pewne tendencje wchodzą do Waszego życia i to będzie trwało, działanie tej energii będzie trwało dłużej niż przez jeden miesiąc, to może być nawet do końca roku. Także tutaj mamy kartę Koła Fortuny, zaraz powiem. Z arkan wielkich mamy też Pustelnika, Świat, Cesarzową i Cesarza, a tutaj mamy też Sprawiedliwość. Zatem naprawdę bardzo mocne tutaj są te energie arkanów wielkich, które mówią o tym jednoznacznie, drogie panny, że listopad będzie dla Was takim czasem, kiedy Wy nabierzecie pewności siebie, tak to mogę najbardziej ogólnie powiedzieć. Wy już pewne rzeczy macie tutaj przetrawione, że tak powiem, już pewne rzeczy wiecie, zarówno na swój temat, jak i na to, gdzie, dokąd, z kim, po co i dlaczego chcecie iść przez to życie. I tutaj może przyjść sporo do Was wydarzeń. Tu się może sporo dziać, ale to też może być tak, że jeżeli na przykład do tej pory, droga Panno, miałaś jakieś kłopoty, trudności, które dotyczyły obojętnie jakiejś sfery, czy właśnie takiej relacyjnej, czy miłosnej, czy też spraw zawodowych, finansowych, to w listopadzie przyjdzie bardzo duża i pozytywna przemiana do Ciebie, droga Panno. To, co odchodzi do przeszłości, czyli to, co w zasadzie nie będzie już aż takie istotne, ale ono dalej rzutuje, bo tu mamy dwie karty z arkanów wielkich, dalej będzie rzutowało na to, jakie decyzje możecie podejmować i co się będzie działo w Waszym życiu. To jest Pustelnik i karta Świat. I te dwie karty razem mówią o tym, że Wy, drogie panny, już macie za sobą ten proces taki zastanawiania się nad sobą, zastanawiania się, co robić, jak robić, żeby być zadowoloną i zadowolonym. I już naprawdę jesteście zmęczone tą taką tak zwaną myślówką, <laughs> że już po prostu nie, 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 teraz to ja już do działania chcę przejść, bo Ten czas takiego właśnie wchodzenia nauki, ale też wchodzenia głęboko w to, czego ja chcę, to już macie za sobą. To może być też nauka, jakiś okres nauki, który się skończył, powiedzmy, nauki rozumianej nie tylko jako nauka taka zorganizowana gdzieś tam w szkole czy na jakichś kursach, ale może wy się po prostu życiowo, drogie panny, czegoś nauczyłyście. I te doświadczenia, ta nauka, ona może niekoniecznie zawsze była łatwą nauką i to też mogło spowodować takie jakieś już znużenie myśleniem o tym wszystkim, ale wy to już odchodzi, to już wy to macie za sobą, wy to już w znacznym stopniu macie opracowane i przepracowane. I teraz jest tak, as buław, który mówi do ciebie, droga panno, przychodzi czas działania, wykorzystaj ten potencjał tego działania. I to działanie, czy te działania, bo to może dotyczyć różnych sfer Twojego życia, droga panno, te działania, one przyniosą Tobie upragnioną właśnie sprawiedliwość. Co ja przez to rozumiem w tym kontekście? A mianowicie, jeżeli ktoś Cię źle traktował wcześniej, jeżeli doświadczałaś jakiegoś takiego od innych osób, czegoś takiego, co raniło Cię albo co powodowało, że nie do końca się czułaś bezpiecznie z tymi osobami, bo to mogła być na przykład jakaś osoba typu wampir energetyczny albo jakaś inna toksyczna osoba, czy taka po prostu zwyczajnie złośliwa. To teraz Ty sobie uświadomisz może w tym miesiącu, że takie osoby właśnie były i dzięki temu, że Ty sobie to wszystko przemyślałaś, przemyślałeś, Ty już wiesz, jak tutaj postępować, żeby do takich sytuacji nie dochodziło, żeby takim ludziom nie dawać po prostu dojścia do siebie. Bo Ty wiesz, czego Ty nie chcesz, Ty już to wiesz. I osiągniesz to właśnie dzięki własnemu działaniu. Tylko też powtarzam po raz 2084, żartuję, że karty pokazują możliwości, ale co Ty zrobisz z tymi możliwościami, to już zależy od Ciebie, droga panno. Cesarzowa i cesarz. Dwie bardzo mocne energie, które mówią o tym, że Ty w swoim życiu w listopadzie będziesz działać w sposób taki nie tylko mądry, nie tylko wyważony, nie tylko z taką bardzo dużą pewnością siebie, ale też z dużą kreatywnością. Po prostu to, co Ty będziesz robić, droga panno, w listopadzie i to jeszcze będzie skutkowało, czy też obfitowało jeszcze w kolejnych miesiącach, przynajmniej tygodniach, jeżeli nie miesiącach, to jest właśnie ta Twoja niezwykła pewność tego, że Ty wiesz, na czym stoisz. Ty wiesz, czego chcesz, wiesz, czego nie chcesz. Zarówno w relacji, bo tutaj mamy tak, mamy rycerza buław, ale mamy dwójkę kielichów. Może się okazać, że Ty w końcu dojrzałaś, czy dojrzałeś do tego, żeby wiedzieć, jaki jest Twój wymarzony partner, czy partnerka, jeżeli jesteś singlem, jeżeli jesteś w związku, to może się okazać, że listopad będzie takim czasem dla Ciebie i dla Twojego partnera, czy Twojej partnerki, w którym Ty naprawdę poczujesz tą jedność, tą więź i to, że ten związek to jest po prostu coś takiego, czego nic nie jest w stanie rozdzielić. Ale może być jeszcze taka kwestia dla osób, które jakieś tam być może mają trudności w relacjach. To może być taka, listopad może być takim czasem, kiedy Wy będziecie podejmowały i podejmowali decyzję, czy Wy chcecie, żeby ten związek, czy to małżeństwo, żeby dalej trwało, czy też nie. Bo to jest też taka opcja, bo przecież karty tarota są wieloznaczne, tutaj jakby nie ma jednej odpowiedzi, więc też w zależności od tego, w otoczeniu jakich kart, które się znajdują. To mogę powiedzieć właśnie tak, że tutaj może być jakaś kwestia dotycząca tego, czy być dalej, czy nie być, ale tu jest duża szansa na to, że może być burzliwie między Wami, jeśli jesteś w takiej sytuacji, droga Panno. Ale z tego może wyjść właśnie albo stwierdzenie, że nie, my to kończymy, bo to nie ma większego sensu i tylko się nawzajem ranimy, albo może być tak, że stwierdzicie, czy Ty stwierdzisz, droga Panno, okej, ja teraz powalczę o ten związek. To jeżeli chodzi o relacje. Jeżeli chodzi o sprawy takie zawodowe, to powiem Tobie, droga Panno, że tutaj masz bardzo duże szanse na to, żeby wypłynąć na szerokie wody, żeby zacząć takie działania, które spowodują, że Ty będziesz doceniana i po prostu jesteś taką osobą niezwykle sprawnie działającą w zakresie rozwoju swojej firmy, swojego biznesu, ale też w swoim środowisku pracy. Tutaj idzie do Ciebie bardzo dużo takiego, zarówno jeżeli chodzi o nowe pomysły do działania, ale też takiego decydowania, w którym kierunku pójść przy wsparciu różnych osób. Naprawdę to będzie bardzo dobry miesiąc w sprawach zawodowych i być może też finansowych dla Ciebie, droga Panno. Zobaczmy, co tu jeszcze.
Tarot powie dla Was, drogie panny. Panna, listopad 2021. Co tu jeszcze panna powinna wiedzieć w listopadzie? O co tutaj jeszcze mogę dopytać, zapytać? Proszę tarota o odpowiedź. Proszę, dla panien na listopad. Chciałabym zapytać o to koło fortuny. Król mieczy. Właśnie tutaj będzie bardzo dużo nowych pomysłów. To jest taki ogromny potencjał intelektualny i Ty, droga panno, właśnie możesz być w listopadzie na tej takiej fali wznoszącej tego koła fortuny, dotyczącej tego, że Ty masz wiedzę, Ty masz potencjał. Czegokolwiek by ta wiedza nie dotyczyła, czy Ciebie samego, Ciebie samej, czy tego, czego Ty chcesz, albo jak Ty chcesz coś rozwijać, czy w którym kierunku pójść, to jest Twój czas. To jest Twój czas. A jeżeli zdecydujesz, że trzeba coś odciąć, bo to nie rokuje, to zrobisz to, bo wiesz, że tak to powinno być. Ale masz tutaj też Króla Pentakli, czyli tu inteligencja, pomysłowość razem z korzyściami materialnymi. Bardzo dobry miesiąc idzie do Was. Ja bym zapytała o tę siódemkę mieczy, co to bardziej jest? Czy uważać, czy ja sobie uświadamiam? Ja sobie uświadamiam, bo tu jest karta umiarkowania. Uświadomicie sobie, że właśnie tacy ludzie byli tacy nielojalni, nie do końca uczciwi i teraz jest czas, żeby jakby zrobić z tym porządek, żeby ci ludzie już Wam tutaj nie przeszkadzali w tym, co robicie. I też możecie liczyć na, niektórzy przynajmniej z Was, na jakieś pieniążki, które przyjdą do Was jako coś, co Wam się po prostu należy. <laughs> Ale proszę tego tak nie rozumieć jakoś politycznie. Ale chodzi o to, że być może jakieś sprawy, nie wiem, urzędowe wcześniej mieliście czy miałyście i to będzie właśnie jakieś zadośćuczynienie, czy zwrot czegoś, czy zaległa pensja, premia, cokolwiek. Tutaj coś takiego Wam się szykuje. I zobaczmy, co tutaj jeszcze musicie wiedzieć. Tak, rydwan. Tak, arcykapłan. Tak, paź mieczy, już Wam mówię. Już Wam mówię. Bardzo dobre karty.
Wy właśnie w listopadzie wy odnajdziecie tą drogę. Tą drogę do tego szczęścia, którego pragniecie. I to szczęście do Was przyjdzie. Ono przyjdzie już w listopadzie. Wy poczujecie, jeżeli chodzi o relacje, to Wy poczujecie, że jesteście z tą osobą, z którą chcecie być i tworzycie szczęśliwą parę, szczęśliwy związek. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, to Ty, droga panno, poczujesz, zresztą w ogóle, czy w sprawach zawodowych, czy uczuciowych, ta karta Rydwanu, kolejna karta z Arkanów Wielkich oraz Arcykapłan, kolejna karta z Arkanów Wielkich, to te karty mówią, że Ty w listopadzie poczujesz, że to Ty kierujesz swoim życiem, to Ty nadajesz jemu kierunek. To Ty wiesz, którędy, jak, dlaczego, z kim chcesz być, tworzyć swoje życie, wędrować przez to życie i robić różne rzeczy. Pozbędziesz się tego wszystkiego, tego balastu, jakichś lęków, obaw. Tutaj nastąpi, wręcz powiedziałabym, możesz być osobą, która tryska pomysłami. Tu może naprawdę dużo pomysłów do Ciebie przyjść. Także słuchajcie, panny, działajcie, bądźcie pewne siebie, nie dopuszczajcie ludzi takich, których nie powinnyście dopuszczać do siebie, bo idzie do Was naprawdę bardzo duże dobro. Dobro materialne, dobro emocjonalne, duża sprawczość. Naprawdę super. A powiem Wam jeszcze na końcu, że ja się z tego bardzo cieszę, bo ja sama jestem panną zodiakalną, więc no, drogie panny, szalejemy w listopadzie. Zobaczmy, co nam jeszcze karty powiedzą, karty wyroczni. Proszę informacji dla panien na listopad 2021. Od kart wyroczni. Co tu jeszcze, kochane panny, powinniście wiedzieć? W tej liczbie ja również. No właśnie, ta moc. Ta moc. I przyciąganie. Słuchajcie, to jest miesiąc, w którym wy, no i ja też w sumie, jak żeście się dowiedzieli, to jest karta, że Ty wreszcie zrozumiesz, że Ty masz te możliwości. I to jest karta przyciągania przy karcie kreacji. Kreuj swoją rzeczywistość tak, jak ją chcesz, żeby ona była. Kreuj ją w taki sposób, że myśl o tym, jak chcesz, żeby wyglądało Twoje życie. <clears throat> Poczuj się, poczuj to sobą, emocjonalnie. Czego Ty chcesz? Jeżeli to mają być duże pieniądze, to poczuj się właścicielką tych pieniędzy I na co ty je wydasz, jak ty się z tym poczujesz? Jeżeli chcesz pięknej miłości, naprawdę cudownego związku, to poczuj się, jak to będzie fantastycznie, jak tam już będziesz miała to wszystko tak zrobione i miał to zrobione. Bo na tym polega siła kreacji, siła przyciągania, że pokaż wszechświatowi, czego ty chcesz i jak się ty z tym czujesz już, jeżeli o tym myślisz. Nie afirmacje tylko, że jestem taka, jestem spokojna. Nie. Owszem, wszechświat tego wysłucha, ale wszechświat najbardziej słucha tego, czego my pragniemy, co jest naszymi emocjami, jak my się czujemy, czy jesteśmy właśnie w energii dostatku, tego, że się cieszymy, że karty pokazały, że tak będzie i tak będzie. Bo jeśli zaczniesz wątpić, to przyciągniesz to zwątpienie. Tak działa wszechświat. Więc drogie panny, kochane siostry i bracia, panny, życzę naprawdę pięknego listopada, udanego, owocnego. Niech dobro przychodzi do nas. Wszystkiego dobrego.